20 września wprowadziliśmy generalnego wykonawcę na plac budowy. Było tu mnóstwo ziemi. W tej chwili widzimy, że tej ziemi znacznie tutaj ubyło. Postęp prac jest znaczny. W tej chwili realizujemy główne dojście do baterii barkowej. Generalny wykonawca PBM Południe zamierza tutaj zrealizować główne prace budowlane i zalać tutaj wzmocnienie ścian tego dojścia, żeby wyrobić się przed nadejściem mrozów. Prace postępują znacznie szybciej nawet, bo widzimy tutaj na wprost baterię barkową, gdzie niedawno było jeszcze mnóstwo ziemi na niej. W tej chwili widzimy zadaszenie, gdzie generalny wykonawca przygotował się już do złych warunków atmosferycznych.
Generalny wykonawca przygotowuje i wykonuje pierwszy etap realizacji budowy Muzeum Katyńskiego, a mianowicie przejście przez wał, tak zwaną szczelinę. W tej chwili widać na skarpie wykonane prace, a jest to gwoździowanie i torketowanie mające na celu wzmocnić skarpę. Równocześnie wykonywana jest renowacja baterii barkowej, w której znajdą się tablice z nazwiskami zamordowanych, tak zwane epitafia katyńskie. W tej chwili na baterii barkowej prowadzone są prace renowacyjne związane z przywróceniem budynku do stanu użyteczności i dopuszczenia dla osób zwiedzających.
Prowadzone prace obejmują także nadzór archeologiczny, który jest tutaj prowadzony przez z ramienia Stołecznego Konserwatora Zabytków. Badania zostały wykonane w 2011 roku, natomiast nadzór trwa do tej pory i obejmuje dużo większy teren niż przewidywały to badania. Prace przy przekopach do sieci wymagają szczególnej troski archeologów.
Pani Marzeno, nie tak dawno jeszcze realizowaliśmy tutaj prace związane z badaniami archeologicznymi. Proszę nam powiedzieć o temacie prac związanych tutaj z nadzorem teraz państwa prowadzonym podczas naszych prac związanych z budową.
Na tym terenie znajdowały się zabudowania konwiktu pijarów. Była tutaj szkoła, biblioteka, młyny, zabudowania gospodarcze. Część z tego żeśmy odkopali w trakcie wykopalisk w 2011 roku, no ale wiadomo, że trudno przekopać jest cały tak olbrzymi teren. Archeologicznie trwałoby to pewnie 5 lat, a nie parę miesięcy. W związku z tym teraz, jeżeli trwają prace ziemne, no mamy tak zwany nadzór archeologiczny, czyli sprawdzamy, czy przypadkiem jeszcze gdzieś w tych wykopach budowlanych nie wychodzą jakieś pozostałości murów, warstwy kulturowe. No i wychodzą, bo tutaj właśnie widać było ten przekop przez wał. Mogliśmy tutaj zadokumentować wszystkie warstwy, jak on był budowany, w jaki sposób. Wiadomo, że wał na przykład został postawiony na jednym z budynków tych XVIII-wiecznych pijarowskich. Właśnie wyszło to w trakcie tego nadzoru.
No w różnych innych miejscach też wychodzą warstwy kulturowe, narożniki budynków gospodarczych, no i pewnie cały budynek kolegium tam w tamtej stronie jeszcze, bo też będziemy dokumentowali plan tego wszystkiego.
Czyli tak jak nam nakazał stołeczny konserwator zabytków, uszczegóławiamy coś, co przebadaliśmy w 2011 roku. No i teren nam się trochę poszerzył, bo wychodzimy też w teren już poza murami Cytadeli i będziemy realizowali też nadzór podczas wykonywania sieci na terenie zewnętrznym.
Tak, bardzo możliwe, że tam też wyjdą i warstwy kulturowe, czy jakieś pozostałości zabudowań, bo ten teren przed budową Cytadeli był bardzo mocno zagospodarowany. Tu było mnóstwo dworków, budynków, sadów, ogrodów, wszystkiego, pałacyków. Także niewykluczone, że i poza murami Cytadeli coś jeszcze nam się znajdzie w wykopach.
Raduję się, iż po półrocznej przerwie mogę spotkać się, czy też możemy spotkać się z gośćmi naszej strony internetowej, a radość moją potęguje również fakt ważny, o którym nieśmiało żeśmy na stronie internetowej w trzech, czterech małych zapowiedziach informowali, iż miesiąc ponad temu ruszyła tak długo oczekiwana budowa na inwestycji pod nazwą Muzeum Katyńskie, Oddział Muzeum Wojska Polskiego. Warto tutaj również zaznaczyć, podkreślić fakt, iż jest to otwarcie trzeciego w dwudziestoletnich dziejach Muzeum Katyńskiego etapu, bo pierwszy etap od otwarcia placówki w czerwcu 1993 roku aż do stycznia 2009 roku, kiedy to z przyczyn wielokrotnie tutaj wzmiankowanych Muzeum Katyńskie zamknąć w swojej siedzibie na terenie Fortu Czerniakowskiego. No a później był ten wcale nie krótki, jak się okazuje, o czym warto pamiętać, ale znamienny, dlatego że on pokazuje na skomplikowany proces, jakim jest dochodzenie do budowy, mianowicie od konkursu międzynarodowego, przypominam tylko króciusieńko, w 2010 roku, na nową siedzibę Muzeum Katyńskiego, a mówiąc szczegółowiej, na adaptację kaponiery historycznej na terenie Cytadeli Warszawskiej. No i ten okres pokonkursowy, przygotowywanie różnego na różnych szczeblach, różnej konfiguracji projektów, aż wreszcie batalia o urzędy, o przychylność urzędów i tutaj na zawsze nie za dużo podziękowań dla tych, którzy pomogli, bo to jest warte podkreślenia, iż tak, urzędnikom 10 września podpisano w historycznej już sali wystaw czasowych Muzeum Wojska, gdzie od września 2011 roku prezentowana jest nasza wystawa katyńska Pamięć nie dała się zgładzić.
Nie bójmy się tego słowa, urzędnikom. Dziękujemy urzędnikom.
Podpisano umowę między inwestorem, czyli Muzeum Wojska Polskiego, a generalnym wykonawcą wyłonionym w drodze procedury określonej instytucją o wdzięcznej i dźwięcznej nazwie PBM Południe. I wreszcie 20 września mieliśmy okazję zobaczenia i przeżywania pierwszej koparki, która zapuściła silnik na froncie działań. I prawie co drugi dzień ktokolwiek chce z pracowników, to po załatwieniu procedury wpuszczania na teren budowy może zobaczyć to, co i dzisiaj my zobaczyć mogliśmy, iż budowa idzie rzeczywiście imponującym zakresie. To oczekiwanie, wcale nie krótkie, to nie jest wynik ślamazarnych działań różnych szczebli, różnych instytucji. To jest przygotowanie frontu prac w historycznej, bardzo trudnej do przysposobienia kaponiery, ale co jest ważniejsze, to jest ponad 3 hektary terenu nasyconego zabytkową strukturą, taką jak mur Carnota, jak działobitnia, to są setki drzew, to jest wiele niespodzianek, które trzeba było tak sprytnie ułożyć w ten wianuszek wykonawczy, ażeby wreszcie wszystkie zgody były wydane. Tyle ode mnie. Przed nami kask historyczny i pęknięty już, który został przydzielony pracownikom Muzeum Katyńskiego, bo bez niego w ogóle jest niemożliwym wejście na teren budowy. Więc przechodząc z tego kasku i winety Muzeum Katyńskiego, zwracam się do naszego już stałego gościa, a bliskiego naszemu sercu, mówię o pracownikach Muzeum Katyńskiego, generalnego nadzorcy nad inwestycją, pana dyrektora Dariusza Matlaka, którego chcę poprosić o taką bardzo precyzyjną informację o tym, co tak naprawdę kryje się pod nazwą budowa nowej siedziby Muzeum Katyńskiego.
Dziękuję, panie dyrektorze. <clears throat> No rzeczywiście Nagrywając ostatni program, ostatnią audycję, bodajże w czerwcu, tak, no, musieliśmy się tłumaczyć przedtem, a czemu jeszcze roboty nie ruszyły.
Chyba w czerwcu, tak.
Rzeczywiście, biorąc pod uwagę to, że w 2010 roku rozstrzygnięty został konkurs międzynarodowy na koncepcję, no wydawałoby się, że jak już ta koncepcja jest, no to już wszystko powinno pójść gładko. No niestety tak to jest i potwierdzają się właśnie też i te doświadczenia z innych realizacji, z innych inwestycji wykonywanych w szczególności w obiektach zabytkowych, że na przygotowanie dokumentacji projektowej uwzględniającej wszystkie aspekty, a w szczególności te utrudnienia, które wynikają z zabytkowej materii, tak, trzeba poświęcić zdecydowanie więcej czasu niż przy budowie jakiegoś typowego obiektu.
Struktury, tak.
Przez to też te 2 lata, ponad 2 lata, 2,5 roku na przygotowanie dokumentacji bardzo detalicznej, bo to jest kilkanaście obszernych kartonów, segregatorów zawierających i dokumentację budowlaną, i dokumentację wykonawczą, techniczną, rysunki warsztatowe i tak dalej. To jest ten czas, który był niezbędny, żeby można było również sprawnie uzyskać wszystkie uzgodnienia urzędowe, jak również pozwolenia na budowę. A tutaj weźmy pod uwagę i to, że inwestycja realizowana jest w dość nietypowych warunkach, mianowicie na części terenu obowiązują przepisy terenu wojskowego zamkniętego, czyli organem wydającym pozwolenie na budowę jest Urząd Wojewódzki. Natomiast część inwestycji realizowana jest poza murami Cytadeli, co oznacza, że wszystkie uzgodnienia, wszystkie pozwolenia musieliśmy uzyskiwać według procedur obowiązujących w Urzędzie Miasta. W związku z tym cała dokumentacja i wszystkie procedury musiały być realizowane podwójnie. Pomijając już fakt, że teren wojskowy zamknięty ma swoje specyficzne uregulowania związane z dostępem do tego terenu, wszystkimi kwestiami związanymi z utajnieniem niektórych dokumentacji geodezyjnej itd., itd. No nie tłumaczę się wcale z tego, trwało to ile trwało, przygotowanie inwestycji, opracowanie dokumentacji, uzyskanie wszystkich pozwoleń na budowę. Raz jeszcze podkreślę życzliwość urzędników z Urzędu Wojewódzkiego, z Urzędu Dzielnicy Żoliborz, Urzędu Miasta, a konserwatorowi zabytków to można byłoby i pomnik postawić, bo nie tylko sprawnie
Konserwatorium zabytków, etc., etc., tak.
przebiegały procedury w tym urzędzie, ale również mogliśmy zawsze liczyć na radę wynikającą z dobrych praktyk, z doświadczeń tych ludzi, którzy pracują u konserwatora zabytków i życzliwość w tym doradztwie, w szukaniu rozwiązań różnych problemów. No i oto dzieje się.
Tak jest. 9 października, dni temu dosłownie kilka, mieliśmy tutaj najwyższego szczebla gości, którzy mieli okazję, tak jak my, tylko że my mamy tą przewagę, że możemy codziennie oglądać postępy pracy i widziałem niewątpliwie duże pozytywne zaskoczenie, bo jest faktem, że sytuacja na froncie batalii sprzed miesiąca, a dzisiaj to jest niebo a ziemia i to jest najważniejsze w tym wszystkim. Przełamaliśmy batalię o wyrażenie zgód, prace ruszyły i mam nadzieję, że kiedy za jakiś czas znowu spotkamy się, dzięki, co zawsze podkreślam, życzliwości oka kamery, to przekonamy się i my, ale przede wszystkim goście strony internetowej, jak te prace energicznie prowadzone przez, bo to warto powiedzieć, firmę PBM Południe są prowadzone.
Jeżeli chodzi o wykonawcę, to tak jak to podkreślaliśmy, gdy powierzaliśmy projektowanie Muzeum Warszawskim, naszym polskim pracowniom architektonicznym, tak jak podkreślaliśmy również i to, że współpracujemy przy aranżacji wystaw zarówno z stroną społeczną, czyli przedstawicielami Federacji Rodzin Katyńskich, jak również i Rady Ochrony Pamięci, tak, z panem profesorem Kunertem, bo traktujemy ten projekt nie jako zwykłą inwestycję, ale właśnie jako projekt społeczny, w którym zaangażowani powinni być wszyscy tak zwani interesariusze, a to znaczy ci, którym ta tematyka jest bardzo, bardzo bliska. Tak również i jednym z głównych projektantów ekspozycji jest pan Jerzy Kalina, wybitny nasz rodzimy artysta, twórca sztuki nowoczesnej. Tak samo cieszymy się, że w tym przetargu, a był to przetarg o dość dużej randze i wartości, bo przecież ponad 40 milionów złotych przeznaczone na roboty budowlano-montażowe. To jest wartość tego kontraktu około 43 milionów złotych.
To był również niełatwy przetarg, który no, wzbudzał spore emocje. Udało nam się go rozstrzygnąć, przeprowadzić bez jakichkolwiek protestów. Firma wybrana PBM dysponuje doświadczeniami w realizacji tego typu inwestycji. Bardzo cenimy sobie to, że to jest firma, która budowała, polska też firma, która budowała między innymi Muzeum Powstania Warszawskiego.
No a szlify przyjmowała w adaptacji niedalekiej stąd konstrukcji pod nazwą Fort Sokolnickiego, gdzie były nie mniej skomplikowane dziedziny budowlane jak tu. Ja powiem szczerze, że ta budowa uczy pokory niewątpliwie, bo ona uczy przede wszystkim wyważonego zrozumienia trudności, jakości tego zamiaru, a z drugiej strony daje nam, co zawsze warte jest podkreślenia, daje nam szereg nauk przed podjęciem przecież kolejnej inwestycji, jaka tu, mam nadzieję, a deklaracje padały wspomnianego 9 października, jaka niebawem rozpocznie swój inwestycyjny żywot, czyli Muzeum Wojska Polskiego, naszej macierzystej instytucji nadrzędnej.
Dziękuję, że pan dyrektor też wspomniał o tej wielkiej inwestycji, jaką jest budowa całego kompleksu Muzeum Wojska Polskiego w Cytadeli.
Nie wypadało nie wspomnieć.
To też chciałbym się pochwalić, że uzyskaliśmy już pozwolenia na budowę, uzgodnienia dokumentacji projektowej, w tym włącznie i Stołecznego Konserwatora Zabytków. I tak na dobrą sprawę pierwszy etap tego wielkiego projektu, bo musimy go podzielić na etapy ze względów finansowych przede wszystkim, bo jednak to są potężne środki, które trzeba zaangażować. Pierwszy etap w zasadzie jest gotowy w tym wymiarze projektu budowlanego, uzyskania wszystkich pozwoleń i uzgodnień wymaganych prawem. No i teraz trafia ten projekt budowlany na warsztaty, na deski kreślarskie do przygotowania projektów technicznych, wykonawczych i kosztorysowych, więc zakładamy, że około końcówki 2015 roku powinniśmy już przygotowywać przetarg na generalnego wykonawca właśnie tej wiekopomnej, jak sądzę, inwestycji.
A ja kolegom z Muzeum Wojska Polskiego Życzę, aby jak najszybciej w miejsce naszego katyńskiego kasku znalazł swoje godne miejsce kask z winetą Muzeum Wojska Polskiego, bo powiadam Państwu, nie jest on może zbyt wygodny, ale jest to radość, kiedy można wejść w tym typowym dla budowlańców nakryciu i radować swoje serce, od czego rozpocząłem, faktem, iż tak oczekiwana inwestycja rodzi się na naszych oczach. Dziękuję serdecznie panu dyrektorowi, dziękuję państwu za uwagę, a jednocześnie korzystając z okazji zapraszam na kolejny materiał pod roboczą nazwą Wiadomości z Muzeum Katyńskiego, w którym pragniemy podzielić się informacjami na temat osiągnięć Muzeum Katyńskiego w innej materii w działaniach w roku 2013.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.